Bardzo dobrze, wychodzi na prowadzenie, pomalutku. Pomalutku, ale nieśmiało do przodu.
Rada Osiedla stara się co roku organizować imprezy dla mieszkańców naszego osiedla i właśnie w ten okres majowy jest takim idealnym czasem na imprezę, jak w tym wypadku 20-lecie obecności Polski w Unii Europejskiej, a tym samym obecności naszego osiedla i takie jest właśnie motto tegorocznej imprezy: 20 lat osiedla Unii w Unii.
Staraliśmy się przygotować różnorodne atrakcje. Firma Akademia Rozrywki udostępniła nam ciekawe urządzenia. Pierwszy raz w Koszalinie mamy udostępniony Ramp and Jump. Jest to dmuchany tor przeszkód i dla dorosłych, i dla dzieci. Tak jak zawsze są i dmuchańce dla dzieci, i dart dla dzieci. Mamy również gry planszowe.
Firma, która z nami współpracuje w organizacji tej imprezy, przygotowała szereg konkursów o różnym stopniu trudności, zarówno dla małych, tych najmniejszych dzieci, jak i dla starszych, a na koniec imprezy szykujemy taki już tradycyjny konkurs, właściwie zawody w przeciąganiu liny pomiędzy mieszkańcami domków jednorodzinnych i bloków. Walczymy o skrzynkę piwa, którą no, akurat w tym wypadku ufundował prezes, czyli ja osiedla.
Jest to już nasza tradycja. Zabawa ta cieszy się ogromnym powodzeniem.